Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj mamy na sprzedaż bardzo ładną Hondę CBF 1000. Motocykl z 2007 roku, przywieziony z Austrii, drugi właściciel od nowości. Motocykl oryginalny, bezwypadkowy, uszanowany, niepordzewiały, garażowany od nowości, w super kondycji zachowany, z oryginalnym przebiegiem 48 tysięcy, oczywiście udokumentowanym. Dwa kluczyki, 48 tysięcy kilometrów, 864. Odpalimy. Pali od strzała, pracuje wzorowo. Takie elementy jak alternator, akumulator, wszystko jest ok. Ładowanie 14,3. Także wszystko tutaj przetestowane. To jest taka bolączka tych CBF-ek. Zbiornik w idealnym stanie, oryginalny. Tu jeszcze ślad po naklejce. Został klej. W środku żywa, goła blacha. Kanapy oryginał, niezmieniane, nieobszywane. Stelaże pod kufry Givi. Kufrów właściciel nie zostawił, nie dogadaliśmy się odnośnie ceny, chciał więcej jak za nowe. Także zostały stelaże, został centralny kufer. Także piękna CBF-ka, 48 tysięcy przebiegu, w bardzo ładnym stanie, naprawdę poszanowany motocykl. Opony takie 50%, tarcze oczywiście oryginalne, klocki w bardzo dobrym stanie, jeszcze 60-70%, tarcze 48 tysięcy, słuchajcie, naprawdę w idealnej kondycji. Obejrzyjcie sobie zdjęcia koniecznie, tam będzie wszystko widać. Także piękna CBF, tutaj kolektory, chłodnica, wszystko wzorowo wygląda. Motocykl pięknie pracuje, naprawdę ładnie uchowany. Posłuży jeszcze naprawdę bardzo długo nowemu nabywcy. Ten przebieg 48 tysięcy, każdy wie, jakie one robią przebiegi. Opona tylna też jakieś 50-60% jeszcze. Słuchajcie, tylna tarcza oryginał, w super kondycji, klocki, tak jak widać, z 80% praktycznie. Ładne felgi, nie obdrapywane. Także ładna, oryginalna CBF-ka, jeżeli ktoś szuka tego modelu, akurat świetny motocykl do turystyki, do jazdy codziennej. Nie jest duży gabarytowo. Także zapraszam do zakupu. Napęd jeszcze też w bardzo dobrym stanie.
Praktycznie na początku naciągu. Tutaj żadnej korozji nie ma, tu jeszcze żółta farba, ślady fabryczne. Pod siedzeniem są klucze serwisowe. Zdjęcia pod siedzeniem też będą zrobione. Także ładna, uszanowana CBF-ka, naprawdę. Bez śladów jakichś przewrotek, kolizji, jakichś ślizgów. Gmole Givi wyposażena. Także na pewno długo jeszcze będzie jeździć ten motocykl. Żadnych problemów nie będzie przysparzał nowemu właścicielowi. Można naprawdę kilometrów tutaj natrzaskać. Widełki suchutkie. Tarcze, tak jak mówiłem wcześniej, tutaj lagi. Tu macie wszędzie żółte kropki jeszcze. Tarcze mają praktycznie nominalny wymiar. Są oryginalne, nikt ich nigdy nie zmieniał. Chłodnica. Motocykl będzie przygotowany do rejestracji. Zostaje tylko wizyta, przepraszam, w Wydziale Komunikacji, 122 zł. Jest możliwy transport motocykla na terenie całej Polski. Także zapraszam. Jeżeli ktoś szuka takiej CBF-ki, to zapraszam serdecznie. Proszę koniecznie obejrzeć zdjęcia. Pod filmem w opisie w linku będzie link do zdjęć. W razie pytań proszę dzwonić, proszę pisać. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.